My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić różowe joggery dla kobiety w GTA Online. Wchodzimy do sklepu. Wchodzimy w buty. To są eleganckie buty, numer 60. Potem wchodzimy w spodnie i to są shorty. I w shortach jest to numer 15. Potem wchodzimy w topy. Wchodzimy w bezrękawniki. I w bezrękawnikach to jest numer 35. To jest ta czarna. To jest ten czarny bezrękawnik. Potem wchodzimy w akcesoria. I wchodzimy w łańcuchy. I w łańcuchach kupujemy numer 8. Jeszcze zapraszam do mojej ekipy w GTA Online, MKT Miksztynowie. Zapraszam bardzo serdecznie. Teraz tutaj nakładamy maskę świąteczną i jedziemy do próby czasowej. Zachęcam też do wysłania donata. Każda osoba donatująca będzie pokazana na odcinku. Będzie jej nick pokazany. Wjeżdżamy tutaj w próbę czasową, rozpoczynamy ją, wchodzimy w online, zmieniamy postać. Zmieniamy postać na kobietę, więc dzięki za oglądanie. Do następnego. Yo, siemano.